Dobrze, więc zaczynając grę, mamy taki ekran startowy. Po lewej stronie tu są dodatki, pakiety z rozgrywki, akcesoria oraz darmowe pakiety, które można dokupywać i one wprowadzają nowe rzeczy do rozgrywki. Ale w dzisiejszym odcinku będę się skupiała na głównie grze podstawowej i tłumaczeniu, jak to wygląda. Tutaj mamy taki guzik, co uruchamia naszą grę, którą graliśmy ostatnio. Nowa gra, to nic się nie dzieje, tamte stare zostają. I klikając wczytaj grę, otwiera się takie okno i w nim są wasze światy. Ja mam aktualnie dwa, ale klikniemy nową grę i zaczniemy nową. Przenosi nas w tym momencie do trybu, który się nazywa CAS. W kasie można zrobić sima, simkę albo co się chce. Ja też w tym odcinku nie będę pokazywać modów. Czy chcesz stworzyć dla mnie historię? Zacznijmy od zabawnego testu. Po jego zakończeniu możesz dostosować mój wygląd. Kliknę nie dziękuję, bo jak klikniemy OK, to będzie taki test, w którym będą po prostu pytania i tam będzie wybrana aspiracja, cechy i już umiejętności i czasem kariera. Ale ja bym chciała na czysto zacząć, dlatego kliknę nie dziękuję. Dobrze, tutaj nazywamy najpierw swojego sima. I ja nazwę swoim imieniem Natalia, bo się tak nazywam. I na nazwisko dam takie, co sama wymyśliłam, Sim. Dobrze. Następnie klikając w to zielone nam się rozwija większy panel. I możemy zaznaczyć płeć. Kobieta. Dużo osób też nie wie, jak takie głębsze ustawienia, to pod tej płecią jest takie coś białego i na to klikamy i tam są po prostu różne takie rzeczy typu sylwetka, preferowane ubrania, co będzie mógł zrobić i jak korzysta z toalety na przykład. Wiek, tutaj się wybiera wiek sima. Od małego dziecka dziecko, nastolatka, młoda dorosła, dorosła i seniorka. Też w grze jest też niemowlę i to jest kiedy simka wasza urodzi, bo w trybie CAS nie można, jedynie na modach. Tutaj możemy wybierać styl chodu, jaki nam się podoba, ale ja myślę, że mogę sobie dać w sumie normalny chód albo kobiecy, bo to są chyba takie, co najczęściej ktoś wybiera. Ale myślę, że dam sobie kobiecy wybiorę. Dalej tutaj są głosy i można wybrać słodki, śpiewny, melodyjny, klarowny, ciepły oraz oschły. I na przykład te niżej to są niżej, jak mówi Sim, i to jest takie bardziej dla mężczyzny, czym wyżej jest tutaj, to takie bardziej kobiece. I szczerze to mi obojętnie jest zwykle, jaki kto ma głos, ale właśnie musimy pamiętać, że nie można dać na najniższym, znaczy można, ale to źle brzmi. Teraz tu mogę wybrać aspirację i ją można sobie zawsze zmienić, dlatego ja sobie wylosuję i wyszło tybulczyni. Cech nie można zmienić, jedynie za punkty aspiracji. Dlatego sobie sama je wybiorę i może jakie cechy bym mogła dać mojej simce? Dobra. I może będzie może dam perfekcjonistka. Tak sobie myślę. I teraz klikając, ja wszystko zdejmę. Skin i w ogóle, bo ja mam mody, dlatego tu się ubrał skin. I tak, mamy taką sobie simeczkę. I tutaj możemy, kiedy klikniemy w tryb edycji detali, możemy klikając i przeciągając sobie zmieniać samemu. Załóżmy brwi, też dużo osób nie wie, że można wielkość gałek ocznych zmienić. To też można zrobić. I tutaj wszystko można dostosować kursorem, ale też dużo osób nie wie, że Że moi widzowie, tutaj jak klikniemy, załóżmy na usta, to można sobie stąd wybierać usta. Policzki, brwi tak samo, więc można poszukać takich rzeczy, ale to jest tylko z twarzy, w ciele nie można. I też dalej, ja ją mogę po odcinku trochę upiększę, żeby nie tracić czasu na nagraniu, trochę za pomocą kodu, żeby przejść do kasa, więc tam upiększę tą simkę, ale teraz robimy sobie taką, żeby tylko wytłumaczyć. Tutaj wybieramy jakiekolwiek włosy, ja dam z gry podstawowej. Zawartość w pakietach to jest gra podstawowa, tak widzowie. I też tutaj klikając możemy właśnie filtrować, załóżmy długość, kategorię stroju możemy oraz jeżeli chcemy, załóżmy, zrobić drugi strój dzienny, klikamy na tą strzałkę i plusik i można zrobić ich najwięcej 5. Ale ja zrobię na razie jeden, żeby nie tracić czasów na nagranie. I wybiorę jakieś włoski, jakiekolwiek. Bo mówię, chcę tylko wytłumaczyć. Tutaj możecie zmieniać włosy. Myślę, że na razie tak do tej simki będzie pasował kolor chyba taki brąz. Brwi też można zmienić, klikając tutaj, że nie ma być takie same i nie będzie wtedy kolor brwi taki sam jak kolor też włosów. I tu mogę sobie dobrać, załóżmy takie. Teraz tak, widzowie, oczy też sobie kolor oczu wybiorę. I klikając na oczy można sobie wybrać. W twarzy też są takie, możecie pokombinować sobie, typu zęby, jakieś rany, blizny.
Blizny. Tutaj są czapki i można by założyć simce, dodatki i kolczyki. I właśnie tu się dzieli na kategorie. Makijaż to oczy, na przykład klikamy i wybieramy. Tutaj też jak klikniemy, nie z wszystkimi przedmiotami się da to zrobić, ale tutaj się właśnie da wybrać kolor i myślę, że w następnym odcinku będę właśnie tłumaczyła dalszą część, ale w dzisiejszym zajmujemy się kasem, bo tego nie powiedziałam na początku. Tutaj możemy zapisać rodzinę, jak skończymy, otworzyć galerię, tablica nasza powiadomień i menu otworzyć. I myślę, że w tym właśnie poradniku wszystko powiedziałam, co muszę wyjaśnić, jak się gra w Simsy, w tryb CAS. Tutaj możecie sobie budować figurę Simów, wszystko dostosowywać. Też tymi suwakami możecie robić. A jak chcecie jakiś przedmiot zdjąć, załóżmy tą bluzkę, klikacie po prostu ten krzyżyk. Tak, ale ja na razie jej założę. I ja się z wami, widzowie, żegnam. Teraz po odcinku ją trochę upiększę i będziemy tłumaczyć w następnym odcinku tryb budowania. Następnie w następnym odcinku będziemy tłumaczyć rozgrywkę. Ja będę tłumaczyć. Mogę też zrobić osobny poradnik, jak właśnie się ładnie tworzy simkę. Ta simka będzie udostępniona w galerii dla tych, którzy właśnie zaczynają, początkują Simsy, żeby mogli sobie pobrać. Ja ją pokażę, jak pobrać w następnym odcinku, jak ją skończę. I żebyście mogli sami sobie przerobić, ale ona będzie już gotowa dla Was, widzowie, piękna, że bez żadnych dodatków, więc jak kupicie sobie Simsy, to możecie pobrać i się właśnie mną pobrać tą simkę i mną się zainspirować i Bo jak się losuje simów, czasami wypadają mega brzydcy i zrobię ją z gry podstawowej, żebyście mogli wszyscy pobrać i sobie ją zmienić, jak wy chcecie, ale będzie miała ładne policzki, różne takie kształty, takie też bardziej głębsze, używając skrótów klawiszowych, elementy. No zobaczycie sami w następnym odcinku, więc wyczekujcie, łapkujcie, jak wam się podoba, komentujcie, subskrybujcie, żebyście wiedzieli o innych filmach. Też stworzyłam grupkę z moimi widzami, gdzie możecie bliżej mnie poznać, tak od strony prywatnej, ale żeby tak nie było też zbyt... Na przykład nie chcę hakera wpuścić jakiegoś, bo wiem, że tak może też być, albo jakichś osób, którzy nie będą właśnie do stosownego wieku wpuszczać, albo jakieś przekleństwa. No tak na próbę, więc na razie ograniczenie to jest, że 14 lat. Grupa się nazywa Polsami 1, więc jak nie macie powyżej 14 lat, bardzo z chęcią zapraszam, poczatujcie ze mną, się przywitajcie, grupa się nazywa Polsami 1. No, do zobaczenia, widzimy się w następnym odcinku. Pa!